Kolejny afront dla ksiecia Harry'ego, nie pozwolono zalozyc munduru na koronację ojca. Ksiaze Harry zdecydowal się uczestniczyć w koronacji Karola i i decyzja ta nie była łatwa dla syna księżnej Diany. Sklucony z cala rodzina z powodu ujawnienia swoich rewelacji na ich temat wiedział, że nie zostanie przyjęty na Wyspach z otwartymi ramionami. Dlatego też jego żona Meghan Markle zdecydowała się zostać w U S A. Jako wymówkę podała informację, że tego dnia są urodziny jej syna Archiego i ona koniecznie musi zorganizować synowi imprezę urodzinowa. Ksiaze Harry przybył do katedry westminsterskiej. Posadzono go w trzecim rzędzie wraz z kuzynkami księżniczkami Eugenia i Beatrycze, córkami ksiecia Andrzeja i Sarah Ferguson. Obie są znane na dworze jako Team Harry. Co ciekawe, ksieciu Harry'emu nie pozwolono zalozyc munduru wojskowego podczas koronacji swojego ojca, króla Karola i królowej Camilli. Trzydziestoośmioletni książę Sussex, jak widać na relacji z katedry westminsterskiej, ma na sobie zakiet, o co podobno poproszono go podczas ustalania szczegółów jego przybycia na koronację. Przypomnijmy, że książę Harry służył w armii brytyjskiej przez dziesięć lat i odbył dwie misje w Afganistanie. Co do jego udziału w koronacji, to z racji tego, że książę nie pełni już żadnej formalnej roli w rodzinie królewskiej, to nie będzie uczestniczył w procesji koronacyjnej z opactwa westminsterskiego do pałacu Buckingham po ceremonii koronacyjnej. Nie znajdzie się też na balkonie podczas gdy król Karol i królowa Camilla będą pozdrawiać Brytyjczyków. Książę Harry planuje jeszcze tego samego dnia opuścić Wielką Brytanię, by udać się do swojego domu w amerykańskim Montecito, gdzie będzie uczestniczyć w urodzinach syna. Koronacja Karola trzeciego nie będzie w żadnym razie tania uroczystością i to pomimo faktu, że zaproszono znacznie mniej gości niż w czasach Elżbiety i dużo pieniędzy pochłonie kwestia zabezpieczenia ceremonii. A swoje pójdzie też między innymi na wykwintne menu dla royalsów i zaproszonych oficjeli.